Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam gatunek Armadillo officinalis. Jak widać, wyglądają jak takie kamyczki. Tak się prezentuje ich box. Nie jest zbyt duży, ale im to w zupełności wystarcza. Armadillo officinalis uznawane są za bardzo łatwe w hodowli. Przeżyją praktycznie w każdych warunkach, są odporne na przesuszenie, za to są troszeczkę mniej odporne na zalania, czyli po prostu zbyt duża wilgotność panująca w ich pojemniku. Dorastają one do 2 cm, a gdy się wystraszą, zamieniają się w kuleczki i strytudulują, czyli wydają taki śmieszny dźwięk. Po prostu ocierają swoimi nóżkami o pancerzyk od środka i po przyłożeniu do ucha można usłyszeć to. Armadillo officinalis mają bardzo twardą chitynę, po prostu mają bardzo twardy pancerzyk i dzięki temu, jak się zwijają w kuleczkę, są praktycznie odporne na większość rzeczy. Isopody te naprawdę szybko się mnożą, ponieważ jedna samica może wydać aż 300 małych izopodzików w ciągu roku. Jest to naprawdę dobry wynik. W naturze znajdziemy je w Europie, na przykład w Grecji lub w Hiszpanii. Teraz pora na najciekawszą część tego filmu, czyli możliwe odmiany kolorystyczne, zwane inaczej morfami. Do wyboru mamy Officinalis Brown, Officinalis Pink, Officinalis Pink Dalmatian, Dalmatian i White. Jednak najbardziej popularne są w wersji czarnej, czyli te, które widzimy tutaj. Jeżeli chodzi o ich karmienie, to standardowo wybieramy jedzenie, które jest dostępne u nas na sklepie, czyli na przykład kryl, płatki lub kiełż. Mamy jeszcze dużo innych wariantów, również można z tego skorzystać. I warto oczywiście podawać im warzywa lub owoce raz na jakiś czas. Dodatkowo nie możemy zapominać oczywiście o liściach i próchnie, które również dostaniecie u nas w różnych wariantach wielkości. Tutaj jest taka mniejsza torebeczka, ale śmiało możecie zamówić coś większego. Jeżeli chodzi o wilgotność panującą w ich pojemniku, powinniśmy zraszać mech raz na jakiś czas. Można dotknąć, sprawdzić, czy jest wilgotny. Ten jest akurat wilgotny, wszystko jest w porządku, po prostu trzeba zwracać na to uwagę. To już by było wszystko w dzisiejszym filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych izopodów lub czegokolwiek innego, to śmiało piszcie je w komentarzach. A ja zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, no i zajrzyjcie do nas na stronę, może znajdziecie jakieś ciekawe izopody, które Was zainteresują.